Wtedy, gdy wierzę w twoje wszystkie słowa, mam dobry dzień. O nic już, o nic mnie nie boli głowa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Minęło dość sporo czasu, od kiedy nagrywałem w moim pokoju bez pośpiechu, nie z samochodu i bardzo z tego powodu się cieszę. I od razu uprzedzam na początku, że nie będę się ponownie śpieszył. Także odcinek może być troszkę dłuższy, ale bardzo się cieszę, że mogę się podzielić ponownie z Wami Słowem Bożym. I zanim rozpoczęła się wojna na Ukrainie, przez długi czas nuciłem sobie w głowie piosenkę Anity Lipnickiej W mojej głowie wojna, myśli niespokojne. Puszczałem ją mojej żonie. No i tak ta piosenka gdzieś cały czas za mną chodziła. Przyszła ta wojna i nagle narosła wielka, wielka obawa i strach na całym świecie. Wszyscy jesteśmy tym tematem pochłonięci. To też w jakiś sposób podcięło mi skrzydła, wprawiło w taki ponury nastrój. Nie chciało mi się nagrywać ani muzyki, ani robić filmików, ponieważ uważałem, że w tym momencie powinniśmy się wszyscy bardziej skupić raczej na modlitwie za Ukrainę niż na wspieraniu właśnie przez filmiki samych siebie czy innych. Także to było moje takie personalne doznanie, więc też na siłę nie chciałem niczego wrzucać. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest, aby karmić się Słowem Bożym, bo właśnie w takiej sytuacji, kiedy uderza fala w twój dom, a dom ma fundament betonowy, to ten fundament nie zostanie zniszczony, ani ten dom nie zostanie zniszczony, a nawet jeśli dom ucierpi, to fundament zostanie i można wybudować nowy dom. Jeśli jednak dom był zbudowany na piasku, to marny nasz los. To jest dobra nowina. To jest Pan Bóg w swoim słowie. To jest moja nadzieja, to jest moja obietnica, to jest słowo, które pokonuje mój lęk codziennie. Pokonuje mój lęk przed przyszłością, przed tym, co się wydarzy, przed wojną i przed tym, że nawet jeśli ktoś będzie próbował zabić mnie, moje ciało, to Pan Bóg mówi, ja nawet tak czasami myślę, czy Pan Bóg nie chce się w tym momencie zaśmiać. Co z tego, że mogą zabić, co z tego, że mogą zabić twoje ciało, skoro ducha nie mogą zabić? I o to w tym wszystkim chodzi. Pan Bóg jest człowiekiem Bogiem, Bogiem człowiekiem. Pan Bóg pokazał nam swoją cielesność i swoje człowieczeństwo i za jego przykładem, jako pierwszego zmartwychwstałego człowieka zachęca wszystkich. Uwierzcie we mnie, przez wiarę we mnie, w moje zmartwychwstanie, wy przystąpicie do nieba w ten sam sposób. Poprzez wiarę w moje zmartwychwstanie będziecie wszczepieni w moje duchowe ciało i będziecie żyli już wiecznie. Wierzę. Wierzę w to, co powiedział Jezus i gorąco wszystkich zachęcam, żeby też w to uwierzyli, ponieważ to słowo, ta obietnica, ta nadzieja powoduje, że to wszystko, co leci w telewizji, której staram się nie oglądać, oczywiście YouTube, no niestety mnie prześladuje, więc trudno mi się od tego oderwać, ale mimo tych złych obrazów, tych złych głosów, tej tragedii, tej śmierci, tego ludzkiego cierpienia, jest obietnica Pana Boga. Nawet jeśli zabiją twoje ciało, to twojego ducha, który się zjednoczy ze mną, nie zabiją, nie są w stanie pokroić, przestrzelić, powiesić twojego ducha. Mogą to zrobić tylko i wyłącznie z twoim ciałem. Dzięki Ci, Jezu, że taką piękną obietnicę mi złożyłeś. I kiedy zaczynałem ten odcinek nagrywać, siedzę, patrzę się w niebo, bo przed sobą mam akurat bloki i niebo. Mówię, Panie Boże, jak ja mam powiedzieć do tych ludzi, żeby to było od Ciebie, żeby to, co powiem, docierało do ludzkich umysłów i serc. Mam fragment, który teraz Wam przeczytam. On będzie się składał ponownie z dwóch zdań, ponieważ no, przeczytając jedne ma sens, ale głębszy będzie miało to wymiar, kiedy przeczytam dwa zdania. Jest to list do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 6. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Przystępujący bowiem do Boga musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. I tak sobie przeczytałem to i mówię, Panie Boże, no co Ty przez to mówisz? Co Ty przez to mówisz? Czytałem ten fragment wielokrotnie, bo Pismo Święte czytałem już kilkukrotnie, Stary i Nowy Testament, i będę to robił do końca życia, dopóki mi sił starczy, ale tak sobie myślę, Panie Boże, o co tu chodzi? Przecież są ludzie dobrzy, wspaniali, pracują charytatywnie, udzielają się, robią dobre uczynki. Wszyscy mówią, że to są wspaniali ludzie, ale czy kiedy nie masz wiary w Pana Boga, jeśli robisz to bez wiary, robisz to tylko dla samego uczynku, to czy może się to podobać Panu Bogu? Czy takie życie może się Panu podobać? Bo sam Jezus mówi, że wiara jest martwa bez uczynków. Czyli jeżeli mamy wiarę w Boga, a nie czynimy tego, co Bóg mówi, no to tak naprawdę ta wiara jest taka daremna, bo nic za tym nie idzie. I wydaje mi się, że jeśli popełniamy lub dokonujemy uczynków, ale nie robimy tego w wierze dla Pana Boga, z łaski Bożej, dla ludzi, patrząc na nich z miłością, w miłości, kochając ich, patrząc na drugiego człowieka jako na Boga, samego Boga, który w tym człowieku jest, to myślę, że Pan Bóg tutaj może mieć pewnego rodzaju nas zastrzeżenia. To tak jakby na przykład Jest niedziela i wielu, wielu z nas jest takich, że no umyję dzisiaj samochód i pytasz kogoś takiego, a do kościoła zdążysz? No nie no stary, no teraz muszę zrobić samochód, umyć go, bo nie mam możliwości tego zrobić w tygodniu. I tych przykładów mógłbym podać tutaj przynajmniej 10 i osób, które znam, też bym mógł podać tutaj 10, ale nie będę tego robił. <laughs> Także mam nadzieję, że to będzie takie delikatne upomnienie dla tych osób. Ja od kiedy zacząłem patrzeć na Pana Boga poważnie i na te wersety, które są w Piśmie Świętym, to stwierdziłem, że muszę iść drogą posłuszeństwa Panu Bogu. Oczywiście zdarza mi się tak, że pracując na przykład w firmie, szef do mnie mówi, musisz wziąć te papiery do pracy, bo na poniedziałek muszą być skończone, więc tutaj jestem jakby uwiązany i nie jestem w stanie tego odłożyć na potem, ponieważ powiedzmy w poniedziałek jest audyt. Pracujesz w takiej firmie i musisz to na poniedziałek mieć gotowe, bo tak dużo papieru, że niestety nie wyrobisz się z tym. Jeśli idziesz w niedzielę do kościoła, zjesz z rodziną obiad i potem zabierasz się za pracę, to Pan Bóg na pewno nie ma ci za złe za to, że musisz te zaległości zrobić, bo musisz ten obowiązek wykonać. Mówię o czymś takim, o lenistwie duchowym, gdzie człowiek pod przykrywką wykonania pewnego zadania mówi, że nie ma czasu iść do kościoła. To znaczy, że tak naprawdę nie chce poznać Pana Boga, nie chce mu oddać czasu, nie chce mu zaufać i nie chce mu tej godziny poświęcić. I doskonale rozumiem, jak trudno jest to zrobić, bo zdarza mi się też tak, że mam przystąpić do czytania Pisma Świętego, a to muszę umyć rower, a to muszę zejść do garażu, a to muszę iść na zakupy, a to muszę zrobić pranie, rozwieść, a to to, a to tamto, a to siamto. I teraz Pan Bóg przez te wersety chce nam powiedzieć, że uwierz mi i to wszystko, co robisz, rób w wierze. Bo wszystko, co czynimy w naszym życiu, a czynimy z wiarą, to Panu Bogu się to na pewno podoba. I jeśli zrobisz dobry uczynek, dzisiaj na przykład, teraz mi się przypomniało, szedłem w sklepie w Lidlu i nie mówię tego, żeby się chwalić, ani żeby pycha przeze mnie przemawiała, tylko wpadło mi to teraz do głowy, że starsza pani wyciągała monetę, moneta jej spadła i jeszcze się turlała po ziemi, więc zdążyłem się schylić i ją w tym pędzie, jak się turlała, złapać, podnieść i podać tej pani, za co mi serdecznie podziękowała. A wcześniej wchodząc do Lidla, coś tam pod nosem psioczyłem, bo coś... I tak sobie pomyślałem, że chyba Pan Bóg dał mi szansę na zrobienie dobrego uczynku po to, żebym zmazał to moje marudzenie. Tak czasami sobie o Panu Bogu myślę, że On nam daje sposobność do tego, żebyśmy już za życia te wszystkie złe rzeczy, które gdzieś tam po drodze robimy, potrafili zniwelować przez dobry uczynek. Żeby to nie było tak, żebyśmy chodzili jak pawie nastroszeni, że och, zrobiłem dzisiaj dobry uczynek, nie? Bo nie o to chodzi.
Chciałem się odnieść do jeszcze innych rzeczy. Czasami brak mi słów. Czasami brak mi słów. Siedziałem sobie ostatnio i tak myślę, co to w ogóle oznacza? Brak mi słów. Brak mi słów. Wszyscy tak mówią, brak mi słów, brak mi słów. I zorientowałem się, że to powiedzenie ma dwa znaczenia, ponieważ jeśli widzisz jakąś sytuację i nie jesteś w stanie zareagować, bo tak cię coś zszokowało, to mówisz brak mi słów na tą sytuację, która się wydarzyła, lub kiedy na przykład próbujesz do kogoś coś mówić, tłumaczysz mu coś, starasz się go do czegoś przekonać, a ta osoba cały czas cię nie słucha, nie reaguje i po prostu, brzydko mówiąc, no olewa cię. I mówisz wtedy, no brak mi słów do ciebie, no jak mam do ciebie mówić? I tak sobie skojarzyłem, że na ten brak słów jest takie słowo, Boże Słowo. Ale tak na poważnie uważam, że właśnie kiedy mamy problemy, kiedy nie wiemy co powiedzieć, kiedy nie wiemy co zrobić, to Boże Słowo jest tym, co nas świetnie pokieruje. Nie oglądam telewizji. Mam telewizor, oczywiście jest tam Netflix, można pooglądać YouTube'a, ale telewizji od 10 lat nie oglądam. Może to zabrzmi dziwnie, ktoś pomyśli, że się nie interesuje bieżącymi sprawami i to prawda, nie interesuję się bieżącymi sprawami, nie oglądam polityki, po prostu staram się żyć z dnia na dzień, czytam Pismo Święte, chodzę do pracy i wierzę Panu Bogu na słowo, że jeśli nawet coś w życiu się wydarzy, wojna, prześladowanie, bieda, ubóstwo, wygnają mnie z domu, to Pan Bóg obiecuje, że ja za ciebie będę walczył, ja pokonam twoich wrogów, ja nie pozwolę, aby twoja stopa się zraniła o kamień, ja nie pozwolę, żeby ktoś ci zrobił krzywdę. A nawet jeśli coś by mi się stało, to moja wiara, moja nadzieja, obietnica Pana Jezusa, przyjaźń między Nim daje mi ten komfort duchowy, ten komfort, że ja będę żył wiecznie, mimo tego, że moja cielesność, która jest tutaj przysposobiona do tego cielesnego świata, do tego realnego świata, przekształci się w to życie duchowe. I oczywiście nie chcę tutaj zgrywać teraz chojraka, że ja się nie boję śmierci, że ja się nie boję przyszłości, że się nie boję niczego w życiu. Nie, to tak nie jest, ale Pan Bóg przez to, że codziennie czytam Słowo Boże, napawa mnie i napełnia mnie odwagą. I pragnę tej odwagi i codziennie się modlę, mówię, Panie Boże, żebym w trudnym czasie był odważnym chrześcijaninem. Nie wiem sam, co to znaczy, ale modlę się tak, żeby był odważny, żebym odważnie mówił, nie wstydził się, nie krępował. I dzisiaj owszem, łatwo mi jest mówić, nie ma tutaj nikogo w tym pomieszczeniu, mam tylko kamerę. Potem wrzucę to do internetu i ktoś może powiedzieć, że odważny jest, bo mówi o Panu Bogu. Ale tak nie jest na przykład, kiedy jestem wśród moich bliskich, bo często moi bliscy, moi przyjaciele są daleko od Pana Boga. Wiedzą, że mój stosunek do Pana Boga i relacja z Panem Bogiem jest, że tak powiem, bardzo zacieśniona, ale oni sami patrzą na Boga w troszkę inny sposób, przez inny pryzmat.
Wybrałem sobie takie trzy podpunkty na dzisiejsze, że tak powiem, nauczanko. I tutaj mam tak. Mówiłem o tym telewizorze. Ludzie siedzą przed telewizorem, karmią się tym całym złem, tą informacją, a potem boją się o jutro. Boją się, wpadają w depresję, są nerwowi, chorują, nie potrafią sobie znaleźć miejsca w domu i nie mają się czego uczepić. Nie mają się czego uczepić, bo nie mają Pana Boga, bo nie mają nadziei, nie mają obietnicy, nie mają wiary. I Pan Bóg mówi, uwierzcie, rzecz mi na słowo, nie po to przyszedłem tutaj na świat, żeby stworzyła się tylko historia, która nie prowadzi donikąd. Ona prowadzi was do nieba. Ona przez to, że ja zostałem zabity, ale zmartwychwstałem, chce was pociągnąć za sobą. Tych wszystkich, którzy uwierzą, tych wszystkich, którzy uwierzą we mnie, oddadzą mi swój czas, wiarę, duszę, serce, będą ze mną w raju. Ale nie, my bardziej wolimy słuchać tego, co jest w telewizji. A Dzieje Apostolskie, rozdział 5, 29 werset mówi, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. I ja się tego trzymam. I nie obchodzi mnie to, czy ktoś do mnie mówi, czy ja słuchałem wiadomości, co się wydarzyło w telewizji 2 dni temu, czy 3, tylko ja się tutaj karmię i czytam, co Pan Jezus do mnie mówi, bo Słowo Boże jest wieczne. Pan Bóg na wieki wieków taki sam, na wieki wieków, na nieskończoność jest taki sam. To, co jest w telewizji, to, co się dzieje na ziemi, się skończy. I ci, którzy się uczepią tego, też się skończą. A ja się nie chcę skończyć, ja chcę żyć przy Panu Bogu wiecznie. Ostatnio sobie myślę, kto powiedział to? Trzeba się bardziej podobać Bogu niż bratu. Wygooglowałem święty Stanisław Kostka. Mówię, pięknie mówi. Ja bym jeszcze do tego dodał. Trzeba się bardziej podobać Bogu niż bratu i niż światu. Bo jest tak niestety w naszym życiu, że my się tak kochamy, tak lubimy oglądać, lubimy, żeby wszyscy nas adorowali, że nie myślimy o Panu Bogu, że to dla Niego wszystko się należy, nasza chwała, oddanie, cześć, uwielbienie. A TikTok i te wszystkie inne aplikacje powodują, że każdy patrzy na czubek swojego nosa, patrząc dalej w ekran, odbijając się w tym ekranie, karmiąc się tylko i wyłącznie własnym ego i tym, żeby dostać lajka. Jest to przerażające i jest to po prostu doprowadzające do depresji, bo każdy jeden mały psztyczek w nos, kciuk w dół, negatywna opinia, brak jakiegoś odzewu powoduje, że ludzie z braku tego, że nie podobają się innym ludziom, są w ciężkim stanie psychicznym, duchowym, moralnym. Ja nie chcę się podobać ludziom, ja chcę się podobać Bogu, bo kiedy ja umrę, ja stanę przed Bogiem, a nie przed ludźmi. Nie ludzie będą mnie sądzić, tylko będzie mnie sądził Pan Bóg. To ja nie będę się wstydził przed ludźmi, tylko przed Panem Bogiem i będę musiał odpowiadać na pytania Pana Boga. Co z tego, że świat zyskasz, jak duszę utracisz, prawda? To jest moje motto życiowe, kiedyś się tego uczepiłem i powiedziałem, Boże, Oczywiście lubię muzykować, lubię nagrywać hip-hop i kiedyś bardzo mi zależało na tym, żeby być znanym raperem, piosenkarzem, żeby wszyscy mi lubili moje nagrania. Dziś jest totalnie odwrotnie. Robię muzykę z pasji, cieszę się tym, co robię, daje mi to dużo satysfakcji i oby podobało się to Panu Bogu i żeby nikogo nie deprawowało. I teraz taka jest właśnie, że tak powiem, dewiza tego, co robię też. Kolejny werset. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Pan Bóg chce, żebyśmy Go słuchali. Kiedy oddajesz Bogu czas, zasiadasz do stołu, masz przed sobą Pismo Święte, wyłączasz telefon, wyłączasz telewizor, zamykasz drzwi i mówisz: Panie Boże, cześć, chciałbym z Tobą porozmawiać, chciałbym posłuchać tego, co mówisz. I uwierzcie mi, że nie jest to proste do zrobienia, bo staram się naprawdę codziennie rano znaleźć pierwsze co czas dla Pana Boga, przeczytać Pismo Święte, ale zaspanie, brak kawy, jakieś nerwy, pośpiech do pracy, no często nie pozwala się skupić na tyle, na ile by się chciało. A z kolei te wersety są z księgi Samuela, kiedy Samuel śpi i Pan Bóg do niego mówi: Samuelu, wstań, coś ci powiem, prawda? I Samuel myśli, że go woła przyjaciel z drugiego pokoju, Heli, a Heli mówi: nie, to nie ja, to widocznie idź spać, coś ci się śniło. Powtarza się to dwa razy i w końcu Heli się zorientował, że to Bóg mówi do Samuela i mówi wtedy: powiedz Panu Bogu tak, mów Panie, bo sługa Twój słucha. I ja chcę słuchać Pana Boga, ja chcę słuchać Pana Jezusa. Jest mi trudno, bo wiecie, MP3 gra, telefon brzęczy, YouTube się wkrada, reklamy brzęczą, dzwonią, wszystko wokoło cię rozprasza i trudno Pana Jezusa w tym wszystkim usłyszeć. Ubolewam nad tym, bo wiem, jak mi jest ciężko do Boga przychodzić, ale chcę to robić. Chcę to robić, ponieważ wierzę, naprawdę głęboko wierzę w to, że tylko w ten sposób, kiedy my Panu Bogu oddamy czas, On pozwoli nam się poznać, On pozwoli nam do Niego przyjść i On zadziała w naszym życiu w odpowiednim momencie. Może nie wtedy, kiedy chcemy, ale w tym, którego się nie spodziewamy. I wielokrotnie Pan Bóg działa w moim życiu wtedy, kiedy się kompletnie nie spodziewam. Kiedy o coś Go proszę, nie odzywa się, a kiedy ta prośba zostaje spełniona, to w najważniejszym momencie ona się spełnia. Więc powiem Wam szczerze, że to, że też nagrywam te filmiki, daje mi taką więź z Panem Bogiem. To nie jest po to, że ja nagrywam, żeby był kolejny odcinek, kolejna seria. To po prostu mnie nakręca i zbliża do Pana Boga. I jakby to jest też celem tego, że to zmobilizowanie się do nagrania filmiku, zatrzymania się, powiedzenia do Pana Boga: Panie Boże, powiedz coś do mnie, żebym ja mógł przekazać to innym, to bardziej traktuję to w ten sposób, niż samo wypuszczanie kolejnych filmików. Stąd nie będzie nigdy regularności na moim kanale, chociaż może byłaby ona też korzystna dla mnie samego, żeby się mobilizować do częstszych spotkań z ludźmi przed ekranami i z Panem Bogiem, ale no tak jak mówię, jest to czasami trudno wykonalne. Cóż bym mógł jeszcze powiedzieć? No kiedy brak słów, to słowo Pana Boga. Naprawdę, uwierzcie mi, że To jest tak, że ciężko jest przyjść, ciężko jest pierwszy raz otworzyć Pismo Święte. Moje Pismo Święte. Było tutaj niebieska okładka, niebieska, ale poszedłem do introligatora, bo chciałem, żeby to było bardziej oprawione, ładniej. I kiedy pierwszy raz zacząłem czytać Pismo Święte, mówię, o, fajne rzeczy, fajne rzeczy, ciekawe rzeczy, nie? I ja nie musiałem się zmuszać do tego, żeby Pismo Święte, żeby Słowo Boże we mnie pracowało. Ja przeczytałem 2-3 rozdziały, zamknąłem Pismo Święte, poszedłem myć naczynia, spoglądam przez okno, patrzę tęcza i przypomina mi się, że Pan Jezus położył tęczę na niebiosach po to, żeby ponownie zawrzeć z ludźmi przymierze po potopie, prawda? I tak sobie myślę, no kurczę, Boże, piękna jest ta tęcza. I teraz za każdym razem, jak patrzę na tęczę, to nie myślę o elfie z dzbankiem złota na końcu, tylko myślę o Panu Bogu, który stworzył tak piękne, przepiękne zjawisko, jakim jest tęcza, która jest na niebie. No to od razu mi się przypomina Pismo Święte. A skoro przypomina mi się Pismo Święte i dlaczego ta tęcza jest, że to było pogodzenie się Boga z ludźmi ponownie po potopie, to przypomina mi się Noe. A jak przypomina mi się Noe, to przypomina mi się Arka Noego. A jak przypomina mi się Arka Noego, to przypomina mi się głos Pana Boga, który mówi do Noego, zbuduj arkę. A Noe mówi, kurczę, arka na pustyni, po co mi arka, nie? A wyobraźcie sobie dzisiejszą sytuację, jest wojna i Pan Jezus mówi, uchwyćcie się mnie, słuchajcie Słowa Bożego. A wszyscy, co ty, ja nie mam teraz ciebie teraz słuchać, ja sobie teraz włączę YouTube'a, posłucham muzyki, nie? I niewielu bierze Pismo Święte i słucha i czyta, co Pan Bóg Jezus ma do powiedzenia i wtedy nie czują tego strachu i lęku. I Pan Bóg współpracuje z nimi. Więc to wszystko o siebie się zazębia i po prostu ja nie potrafię już na dzisiaj nie czytać Pisma Świętego. Pismo Święte leży na drugim stoliku. Codziennie je widzę, bo tak kiedyś zasugerował kapłan, żeby zawsze było w domu, żebyś właśnie wzrokiem łapał to Pismo Święte, żeby ono cię wzywało przez twoje oczy. Wtedy podchodzisz, bierzesz. I tu nie chodzi o to, żebyśmy czytali godzinę dziennie. Tu chodzi o to, żeby przeczytać fragment. Czy w telefonie, czy Ewangelię Łukaszową, Mateuszową, Janową, czy Markową odrębnie, bo to nie musi być w Piśmie Świętym, może to być inna forma, ale żeby to robić, bo to zmieni twoje serce, to zmieni twoje życie, to da ci nadzieję, to pozwoli ci wierzyć, kiedy jesteś chory, że Bóg może cię uzdrowić poprzez wiarę. Oj, zapędziłem się chyba, wiecie co? Zapędziłem się. O tym będę jeszcze mówił. Bardzo gorąco zachęcam wszystkich tych, którzy nie czytają Pisma Świętego, abyście się przełamali i żebyście zaczęli ufać Panu Bogu, bo wszystkie proroctwa i wszystkie obietnice, które Bóg złożył, spełniły się. I te, które jeszcze nie zostały wypełnione, prawdopodobnie, ja w moim przekonaniu, będą spełnione. Jeśli nawet one są złe, to musimy się bardzo dużo modlić, żeby Pana Boga przekonać do tego, żeby jednak pewnych rzeczy na ludzi nie dopuszczał. I możemy to zrobić tylko właśnie przez modlitwę, odpust, komunię świętą, przez spowiedź i tymi wszystkimi sposobami, których uczy nas Kościół. Bardzo Wam dziękuję za cierpliwość. Dzisiaj jest dłuższy odcinek, ale tak widocznie miało być. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem, trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.